Czy w Polsce możemy konkurować z potęgami, zwłaszcza takimi światowymi? Oto oczywiście możemy, ale musimy zmienić swoje modele biznesowe. Zwróćmy uwagę, że na świecie tak naprawdę jest tylko kilka potęg, które opanowały przykładowo handel żywnością. Praktycznie nikt inny się tam już nie przebije, ale mówimy w skali globalnej. W skali lokalnej widzimy, że tutaj już poszczególne marki wiodą prym. Tutaj mamy ranking typowych reklam, które się pojawiają i widzimy, że tutaj praktycznie, no gdzie jesteśmy w stanie konkurować z firmami produkującymi napoje czy takie rzeczy. Ale czy to aby prawda? Wyjaśnijmy sobie, jak działa taka potęga na rynku. Taka potęga na rynku zarządza fabryką. Jest to typowy kolonialny model zarządzania cybernetycznego, w którym praktycznie od zasilania i decyzji wszystko decyduje organ zewnętrzny. Taki system ma ogromną bezwładność i jest nastawiony na masową produkcję. Po prostu czaskają jeden szablon wzorca i go po prostu sprzedają w milionach sztuk. Taki element powoduje, że bezwładność systemu jest zbyt ogromna. Gdyby chcieli nagle zatrzymać produkcję, co zanim by podali wszystkie decyzje, to minie z miesiąc, dwa, zanim się przebranżowią, a przy zmianie w ogóle asortymentu to może i minąć kilka lat. Po prostu czaskają jeden szablon. A jak wygląda nisza, którą pozostawiają? No przede wszystkim tutaj dowiązany do potrzeb klienta, do szczególnego klienta. Załóżmy, że mamy produkcję czekoladek, produkujemy je w małej skali, ładujemy je w opakowanie i dajemy odbiorcy. No, czym się to będzie różnić od wielkich marek mało znanych? No przede wszystkim trzeba zmienić tutaj strategię i myślenie. Nie myślimy o opakowaniu, o jakim daniu tutaj swojego logo. Nie, na tym opakowaniu dajmy logo firmy. Wyobraźmy sobie, że handlujemy czekoladkami. Tak, i ktoś idzie na spotkanie, dwaj biznesmeni się spotykają, swoje zespoły, siadają do kawy, negocjują. Tutaj warto, bo będą handlować stalą, ustalają sobie pewne zasady, a tu leżą w opakowaniu jego firmowym, jego firmy handlującą stalą, pyszne czekoladki, którymi każdy się poczęstuje. Przede wszystkim wszyscy zwrócą uwagę, bo to będzie logo jego firmy. Natomiast czekoladki będą nasze, czyli zmieniamy całkowicie strategię. Wielki hurtownik będzie dbał o to, żeby to było jego logo, tak? Żeby on pokazał, że to mój produkt. Natomiast przy naszym podejściu będziemy dbać o to, żeby klient, który je te czekoladki, żeby to było jego logo. Jeśli będzie to indywidualny konsument, wtedy możemy sobie pozwolić na nasze lokalne logo. Ale tutaj najważniejszym jest odbiorca, czyli firma. To całkowicie zmienia podejście do propozycji wartości i relacji z klientem. Indywidualnie wysłuchujemy się jego potrzeby i dostarczamy mu produkt, który chce. Chce mieć w opakowaniu, swoim własnym opakowaniu, chce mieć nasze czekoladki. Dostarczamy mu, oczywiście to będzie w małych seriach, inaczej zamawiane.
Więc musimy się tutaj dogadać z naszymi kluczowymi partnerami. Jeden z naszych kluczowych partnerów będzie dostawca opakowania z określonym logo. Przecież nie będziemy mieć produkcji opakowań, więc na przykład dogadujemy się, że zamawiamy z taką serią, z takim znakiem, z takim znakiem, bierzemy na przykład po sto sztuk i on tam dostarcza nam. Te opakowania będą trochę droższe, natomiast my będziemy tutaj sprodukować czekoladki, które będziemy tutaj pakować klientowi za określoną kwotę. Będzie troszeczkę tańsze niż produkt wysokiej marki, ale będzie z jego logo, albo w takiej samej cenie, ale z jego logo, za które będzie w stanie zapłacić, albo będzie troszeczkę droższe, bo z jego logo. To wszystko zależy od tego, jaki to jest rynek i jak będziemy chcieli, ale strategia będzie całkowicie inna relacja. To będzie nasza elastyczna relacja, nasze doprężenie z dowolną, dużą ilością segmentów klientów lokalnych, z którymi po prostu będziemy się ustalać. Słuchaj, jakie chcesz czekoladki. Zwróćmy uwagę tutaj na taką populację czterech milionów osób mieszkających w danym regionie, czyli bardzo blisko. No będą chcieli mieć coś mieszkanie, tak, będą wydawać na czynsz i media. Tu wszędzie można zrobić biznes, tak, bo na przykład będziemy tutaj mieć źródło wody, weźmiemy, mamy starą kopalnię, zanurzymy w niej pompy, odzysk-, będziemy odzyskiwać tanią wodę z podziemia, bo przecież nie musimy drążyć tuneli, mamy wszystko wydrążone i dostarczać tańszą wodę. Ludzie będą chętnie ją pili, bo to będzie woda z głębokich pod-, podkładów pod skałami. Więc tutaj mamy biznes, tak? Możemy handlować jedzeniem, bo będą kupować może nie zwykłe parówki za pięć złotych, ale kupią na przykład za siedem złotych, albo będą lepsze mięso jakościowo, albo po prostu będą kupować nasze czekoladki z, ze swoim logo firmowym, albo sobie będą chcieli pójść do baru, my będziemy im serwować w tym barze tanie śniadanie, żeby mogli zjeść, ale masowość klienta będzie. No, sposobów zarobienia jest tysiące, ale musi być do konkretnej, zamkniętej grupy i w ramach tej grupy musimy prowadzić biznes. Po prostu z innymi biznesmenami się dogadujemy, jak sobie prowadzimy handel, żeby zarabiać na tym społeczeństwo, bo wbrew pozorom takie społeczeństwo ma ogromne potrzeby i ogromnymi kwotami zarabia, którymi my możemy spokojnie je przytulić. Na co szczególnie musimy zwrócić uwagę? Na wzrost naszego biznesu. Pamiętajmy, że jeżeli przyrost będzie poniżej jedynki, tu mamy jeden, tak, czy zero przecinek osiem, to upadniemy po paru latach, tak będziemy dokładać. Wzrost musi być co najmniej jeden, dwa, tak wygląda z równania logistycznego. Równanie logistyczne tłumaczy nam, jak zachowuje się zamknięty rynek, na którym chcemy zwiększać swoje obroty. Więc te, jaki mamy przyjąć wzrost? No przede wszystkim musimy pamiętać, że w pierwszych latach będzie gwałtowny wzrost, ale musimy go pilnować, żeby ustabilizować, w jaki sposób przejmiemy rynek. Zwróćmy uwagę, że współczynnik jeden dwa do dwa cztery jest taki najbardziej stabilnymi współczynnikami, bo tu już mamy trzy siedem, to będziemy mieć skokowe, tak będziemy zarabiać ogromne pieniądze i potem nagle nam nie starczy nawet na to, żeby własną ekipę utrzymać. Znowu coś będziemy zarabiać, bo zredukujemy, ale znowu będą chaos się wkradał.
Więc jak widzimy, ten współczynnik wzrostu to jest coś, nad czym musimy panować, żeby za bardzo nie rozbudować tej firmy i porządnie wkraczać na rynek, albo też dywersyfikować swoje zarobki, prowadząc kilka firm. Pomysły są równe, ale zwróćmy uwagę, że chcemy mieć ten wzrost na poziomie tam jeden przecinek osiem do dwa przecinek sześć. I zobaczmy, co mamy tutaj charakterystyczne. Trzeba tutaj pilnować tych równań, bo to będzie wielki przyrost, tak, ale później będzie wahnięcie. To wahnięcie może być mniejsze, to wahnięcie mogą być większe. I potem stabilizacja obrotu w milionach na rynku, czyli tu będziemy się zatrzymywać, pomimo tego, że będziemy cały czas rosnąć, bo tak po prostu zachowuje się zamknięty rynek, na którym będzie też konkurencja. Musimy tego po prostu pilnować i wtedy na przykład pomyśleć o dywersyfikacji lub innym rozejściu, czyli musimy pamiętać, po jakich czasach następuje ta dywersyfikacja i kiedy musimy rozwinąć następny teren, następny rynek lub co innego przejąć. Pamiętajmy o takich rzeczach, jak robimy rozwój swojego rynku, bo to w większości, zwróćmy uwagę, że pięcioletni historia to jest układ, w którym osiemdziesiąt procent firm zaczynających po prostu upada. A jako przedsiębiorcy przede wszystkim musimy razem ze swoimi pracownikami zadbać o rynek, bo zwróćmy uwagę, jak zarabia społeczeństwo. No mamy tutaj prosty przykład. Mamy zarabiające elity, których zarabiają po dwadzieścia tysięcy i większość zarabiające trzy tysiące, tak? I zobaczmy, jaki jest rynek? czternaście miliardów. No ale jeżeli gdybyśmy na przykład elity więcej zarabiały, zarabiałyby trzy razy więcej, no i super. I jaki jest rynek? szesnaście miliardów. Oszałamiający wzrost to to nie jest. Ale odwróćmy sytuację. Wtedy do naszego społeczeństwa startującego elity zarabiają tylko jedną trzecią więcej, natomiast większość zarabia dwa razy więcej, czyli pracownikom płacimy dużo więcej. Jaki jest rynek do przyjęcia? dwadzieścia sześć miliardów, czyli to jest prawie dwa razy więcej niż suma była startowa. Zrozummy, że potęga rynku społeczeństwa jest na bogatym społeczeństwie, ale to współczynnik Giniego ma być po prostu niski. On ma się po prostu dobrze dystrybuować ten kapitał między ludzi. Nie może być zbyt dużego rozwarstwienia, bo zbyt duże rozwarstwienie powoduje, że ten kapitał nam niknie. I to na to musimy pamiętać, jeśli robimy swoje biznesy i na co naciskać u polityków. Nie łudźmy się. Politycy mają swoich wyborców tylko po to, żeby raz na cztery lata ich wybrali, a potem oni nie są od tego, żeby sobie rządzić miastem, spółką Skarbu Państwa czy w ministerstwie gdzieś tam pracować. Nie, oni mają po to lobbystów i sponsorów i układy polityczne wchodzą, żeby po zakończeniu swojej czteroletniej kadencji może jeszcze im się uda drugą, ale w rzeczywistości to ma być trampolina, w której mają przeskoczyć na wyższy poziom. Na przykład w Polsce będą to wkręcić się gdzieś w instytucje unijne, żeby więcej zarabiać. No każdy polityk po prostu o tym myśli, żeby wkręcić siebie, swoje dzieci lub kogokolwiek, żeby sobie zapewnić stałe dochody, albo załatwić sobie jakiś biznesik, który sobie będzie potem kręcił i na tym zarabiał. No tak to po prostu wygląda.
Chcemy mieć wpływ na, na to, co kształtuje nasze państwo i czy nasz biznes będzie miał wielki wpływ, to pamiętajmy o fundamentalnej rzeczy, jaką są podatki. Podatki mają znaczenie. Te niepłacone podatki dla polityków nie mają żadnego znaczenia. To nasze podatki płacone mają dla nich ogromne znaczenie, bo z tego są pieniądze, którymi oni rządzą i rozdają. Dlatego wprowadźmy nowy podatek. Podatek obrotowy pięćdziesiąt procent dla państwa, dziesięć procent dla województwa, czterdzieści procent dla samorządu. Można nawet zlikwidować pity czy różne inne podatki, które by były, żeby zastąpić to jedno. A można wprowadzić ten podatek z pozostałymi i zgódźmy się na niego. Dlaczego? Dlatego, że zobaczmy, że jeżeli samorząd będzie chciał na przykład mieć większe podatki, to przecież nie wyciśnie więcej z ludzi, nie da im większych podatków od gruntu, bo to jest jednorazowe, bo to będzie dany wpływ, dana populacja, przeniosą się, będą mniej płacić, sprzedadzą, nie będą płacić, zostaną większe grunty. Społeczeństwo, to pokolenie, to będzie mieszkać, przybywa, obywa, to nie jest taka skala. No jak się ma sto tysięcy mieszkańców, to to będzie się wahać między dziewięć tysięcy mieszkańców, między dziesięć tysięcy mieszkańców, tak, które ci przybędzie, ubędzie, ale nie więcej. To wielkich tutaj dochodów nie będzie, ale to podatek obrotowy, czyli usługi wygenerowane w danym regionie. Ile ktoś sprzeda. Każdy bazarek, na którym ktoś sprzeda marchewkę, pietruszkę, na którym sprzeda jakieś meble, gdzieś komuś coś wypożyczy, udzieli usługi, każdy fryzjer, jeden procent to jest jednak wpadający, jeden procent od stu tysięcy to jest już kupa kasy, więc musimy sobie pamiętać, że jednak to są pieniądze, na które samorządy będą mieć wpływ i każdy następny szczebel będzie miał wpływ. I taki polityk wtedy będzie myślał, jak rozwijać biznes tutaj lokalny, bo inaczej z niego nie będzie miał. Nie będzie miał o podnoszeniu podatków, bo po co? Wystarczy, że rozwinie handel, który jest w stanie szybko zrobić. Ten handel mu się rozwinie, wprowadzi inwestycje, w ciągu dwóch lat rozwinie mu się tutaj podatek obrotowy i on będzie miał kasę, będzie mógł więcej wydawać, więcej zarządzać. Dopóki nie jest to z tym powiązane, to niestety tak będzie. W naszych rękach jest przyszłość naszego narodu i wszystkiego. I wbrew pozorom to właśnie jednoprocentowy podatek obrotowy jest kwintesencją, która pozwoli nam się dalej rozwijać i bogacić zarówno nam pracownikom, nam przedsiębiorcom, nam biznesmenom, nam politykom, nam urzędnikom, wszystkim będzie po prostu na tym zależeć, bo ten jeden procent podatku obrotowego to będzie od usług, biznesu, handelków, od wszystkiego, co za co płacimy. Można robić z tego wyjątki, że na przykład jeśli przelewam na swoje konto lub wypłacam pieniądze, to od tego podatku nie będzie, ale od wszystkich reszty możemy wprowadzać podatki i nawet możemy szacować wielkości tego podatku, żeby było odpowiednio stymulowane, rozwijane. Ale ten podatek obrotowy jest istotą, fundamentem. Żeby go stworzyć, to warto go zapłacić, ponieważ on przywiąże polityków i decydentów do naszych biznesów.